Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego. A Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, co się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy. Potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Drogie siostry, drodzy bracia, w tej naszej ścieżce adwentowej, w tym naszym przygotowaniu rekolekcyjnym do, do świąt Bożego Narodzenia <clears throat> codziennie towarzyszyła nam Matka Boża, bo Ewangelie, które żeśmy słyszeli przez te kilka dni, dotyczyły właśnie tajemnicy, z którą Matka Najświętsza jest tak związana. Ale drodzy, dzisiaj chcemy na zakończenie tych rekolekcji jakoś w szczególny sposób powiedzieć o Maryi. Wskazać wam Maryję jako tę, która jest najbliżej człowieka. Wskazać Maryję jako tę, która jest wyjątkową, wyjątkową pośród nas. Bo Bóg ją wybrał, by stała się matką Jezusa. Tylko Bóg to mógł tak wymyślić, żeby człowieka powołać na swoją matkę, matkę swojego Syna, którego zesłał na ziemię. Jeśli myślimy o Maryi, to po ludzku się to w głowie człowiekowi nie mieści. To wszystko, czym jest Maryja, te wszystkie tajemnice, które są z nią związane, po ludzku są nie do ogarnięcia.
I wydaje mi się, drodzy, że na próżno nasze wysiłki. Kiedy stajemy i próbujemy zrozumieć tajemnicę Maryi, do końca się nie da. Dlatego stając przed Maryją, potrzeba zawsze stanięcia wobec jakiejś wielkiej tajemnicy. Stanięcie przed Maryją musi być stanięciem w pokorze, z otwartym sercem i bardzo intymne. Takie na zasadzie relacji ja i Matka Najświętsza. Dlaczego? Została nam dana jako matka w wyjątkowym momencie dziejów całego świata. Została nam dana w momencie, gdy Jezus umierał. Kochani, gdy ktoś choć raz w życiu widział śmierć drugiego człowieka, jeśli mieliście okazję towarzyszyć umierającemu, nie nagle, ale tak spokojnie odchodzącemu człowiekowi, to wiecie, że człowiek w chwili śmierci chce jakby w kilku słowach zawrzeć to, co najważniejsze. Chce powiedzieć o kilku najważniejszych słowach, coś przekazać, dać swoisty testament. I zobaczcie, że gdy Jezus umierał, mógł powiedzieć wiele innych spraw, ale ten czas tuż przed śmiercią wykorzystał na co? Żeby dać nam swoją matkę za naszą. W tych kilku ostatnich słowach Jezus streścił: oto matka Twoja, oto syn Twój. Dlatego chcemy was dzisiaj prosić, byście przyjęli testament z krzyża, byście przyjęli Matkę Jezusa za swoją, byście się tej Matki Bożej tak uchwycili na całe życie, żebyście tej Matki Bożej nigdy z rąk nie wypuścili. Babcia mi nieraz opowiadała, jak mój tata był mały, to gdziekolwiek babcia się ruszyła, to chodził za nią i trzymał ją za spódnicę. I nigdzie nie było szans dla babci przez kilka lat, żeby się, żeby zmienić miejsce i żeby tata za nią nie szedł, nie trzymając ją ręką za spódnicę. Uchwyćcie się tak Matki Bożej. Uchwyćcie się tak płaszcza Maryi, że cokolwiek was w życiu spotka, że będziecie się kurczowo trzymali Maryi. Z ufnością. Nie wypuścicie jej ze swojej ręki.
Kiedyś pojechałem do mojego przyjaciela, który na stałe mieszka w Stanach Zjednoczonych. Przyjechał na chwilę do Polski i zaprosił na to spotkanie też nasze, swoją kuzynkę, która przeszła do kościoła ewangelickiego. Wychowana w kościele katolickim, przeszła do kościoła ewangelickiego i mówi: porozmawiaj z nią, może coś jeszcze do niej dotrze. I spotkaliśmy się i, i pierwsze słowa, od pierwszych słów ta kobieta zaczęła atakować Matkę Bożą. Że to niemożliwe, że była dziewicą, że niemożliwe, że, że urodziła Jezusa i pozostała dziewicą. Dlaczego Kościół katolicki czci Matkę Bożą, jakby była samym Bogiem, a jest tylko człowiekiem? Dlaczego, dlaczego, dlaczego? I w pierwszym momencie chciałem ruszyć do boju, obronić Matkę Bożą. Nie będzie mi tu Matki Bożej obrażać. Ale w sercu zrozumiałem gdzieś głęboko, że Matka Boża tego nie chce. I nie powiedziałem ani słowa. Widziałem, że ta kobieta nie ma otwartego serca, by spotkać się z Matką Bożą. Ona chciała tylko obronić swoje tezy na temat Matki Bożej. I wewnętrznie czułem wielki ból, ale wiedziałem, że to nie czas, by mówić o tajemnicy Matki Bożej. I wracałem samochodem do domu i odmawiałem różaniec i mówię: Matko Boża, dlaczego tak to było? Cały czas miałem takiego, jak to się mówi, kaca moralnego, że tej Matki Bożej nie broniłem. Ale czułem gdzieś wewnętrznie, że tego nie chciałem. I wtedy zrozumiałem, że o pewne sprawy Matki Bożej nie wypada pytać. Matkę Bożą trzeba pokochać. Jeśli Matkę Bożą pokochasz, to znikną pytania. Będziesz kochać jej dziewictwo, jej niepokalane poczęcie, jej wyjątkowe miejsce pośród ludzi, jej wniebowzięcie i nigdy jej nie wypuścisz. Bo w relacji z Matką Bożą trzeba intymności, dyskrecji i miłości. Taka jest Matka.
Mówiliśmy przez te dni o tajemnicy Kościoła, wcześniej o różnych zniewoleniach. Mówiliśmy o Egipcie, że Bóg pochyla się nad człowiekiem dwudziestego pierwszego wieku, jak nad Żydami w niewoli egipskiej i chce nas wyprowadzić z tej niewoli do ziemi obiecanej, jako jest Kościół, że chce czynić cuda. Ale zobaczcie, że Izraelitom, żeby ich wyprowadzić z tej niewoli, dał Mojżesza. A mi wydaje się, drodzy, że Bóg chce nam dać matkę jako przewodniczkę, Matkę Bożą, żeby nas z tych różnych naszych niewoli dnia codziennego wyprowadzała do ziemi obiecanej, do Kościoła, żeby w tym Kościele wskazywała nam drogę. I drodzy, Kościół wierzy od samego początku w niesamowitą prawdę, że Matka Boża jest pośredniczką łask wszelkich. Wyobraźcie sobie, że nie ma łaski Bożej, którą otrzymujemy, nawet najmniejszą, nawet najmniejszej, która by nie przechodziła przez ręce Matki Bożej. Usłyszałem, gdzieś ta tajemnica dopiero dotarła do mnie w seminarium, kiedy, kiedy słuchałem wykładów z mariologii. I, I wtedy usłyszałem, że nie ma łaski, nie ma błogosławieństwa, nawet najdrobniejszego, które Jezus nam daje, które by nie przeszło przez ręce Matki Bożej. Zobaczcie, jak ona jest blisko nas.